I teraz znak daje ten, to trzecie czy czwarte, to do tego właśnie, że nałożenie na Watykan od siebie. Ach, Watykan i tak przyjmie tylko to od siebie, co będę chciała, że ktoś im nałoży, ale tak sobie to powiedziałem, bo tak sobie powiem. Nie żadna Izabel, czy poczuwała się, że takie tekści powalnie, a potem wszystkie demony na nią, ataki i przekleństwa e, przodki i przodków. Potem nie będzie wiedziała, co z tym zrobić i nie ma, bo nie jest do tego powołana. I nie ma wybaczenia za to, że tak się poczuwa któreś słowem jakimś i se zazgrywa. Bo nie! Bo już w Watykanie, która się tak będzie, to bluźni, bróźni, nie jest do tego powołana, nie ma tego prawa, nie ma inicjacji, nie ma przywileju Ducha Bożego, akceptacji, rozpoznania, tym bardziej żadna ten i tyle. Potem nie ma co zrobić z jakimiś demonami, przodkami, przodkami, czary mara, coś tam, rozsyłka, wysyłka, bajka, iluzja u dzieci, czy w dzieciach, jakkolwiek to czynił, tak jak w kościołach, że to jakaś tam, a to naprawdę się uświadomią, to przodkinie, duchy Boże przodki, przodków i rozjebywane, rozpierdalane. I któraś po prostu przez to totalnie już przeklęta na ziemi, bo przekleństwem się zaprawiała względem Chrystusa z Nazaretu. U mnie do zobaczenia tyle, no the end, tacy byli w historii, no. Ja pierdziu, rozjebaliby wam rodzinę, bomba, kuźwa, nie wiem, zgłosili żona, dzieci i co, wybaczysz? Ja nie, no i p, p, p. I tyle, no, koniec, the end. I tyle. To na Watykan, ale to już powiedziałem po drugi. To potwierdzi. Wtedy będzie spokojnie na tych, na welpindlach innych mężczyzn też bardziej, na sercu i na runo. Że księża, księdzowie będą mieli żonę, swoja kobieta, partnerka. Nie przymusowo, tylko że no wtedy, no, jak nie, no to nie przymusowo, tylko że zachęta, spotkania, możliwości, nie odwlekanie, nawet chociaż co sobota, albo najlepiej codziennie, próba, próbowanie, nie na siłę, tylko tak jak należy. Yy, ty, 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 jakieś tam już po tych tego, to spotkania takie tego i konkretnie już, konkretnie, jak nie, ta i też szczerze, i mowa szczera, że tam to siom, to, a to tam, że tego i siostry zakonne też w strojach takie tam atrakcjona, nie tam, że tak, to tam widzi, to tam duszą, to sercem, to Jezus Chrystus Nazaretu to im powie przodkinie, przodkowie, że postrzegali prawdziwym, pełnym sercem, czyli takim, co aktywowany jest też za sprawą nie tylko intelektu i nie wiadomo otoczki, nawika, coś tam, coś, coś, tylko że właśnie well aktywacja pindla, że wtedy faktycznie, że czuje pociąg do kobieta i, i potrzeba i że sercem wtedy szczery jest i wtedy bliżej Chrystusa z Nazaretu jest się. Że wow! I swoja psycha. No tak. Dla stanowienia bezpieczeństwa międzynarodowego. Zasady, zasady, pomoc, chęci właśnie też uwolnienia księdzów od niepotrzebnego, potrzebnego, ale nie, bo jak się tak zagrywało, że ciągle, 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 tak ja mnie też to tam wyczuwałem, że tu ciągle, tam coś, ten, tam, dobrze to uświadomienie, to dzięki Janowi Pawłowi drugiemu, to dzięki mnie też, względem Jana Pawła drugiego, na Jana Pawła drugiego, to, no to się rozumie, że i dla ludzi Jana Pawła drugiego, to dla Jana Pawła drugiego, to, <clears throat> że Poświęcenie czas, czas, poświęcenie, poświęcenie czas, czas, coś tam poświęcenie czas, czas, serdeczność, wielki wow, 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 coś tam, coś tam, ale <clears throat> Jezabel korzysta, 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 ach, chrześcijaństwo <clears throat> nie do zasilane tak, jak powić powinno. I przykładem od strony księdza, że posiada dziewczyna, kobieta swoja w sensie żona, taka tradycja, że na maksa, jak to w U S A, tu ten, kobieta, seks, tu, parafia, śpiewy ten, i patrzą, hey man, I treat you very well, mm, że okay, well. Nie, że tam nie wiadomo gdzieś tam czymś, seks, tylko to się wczuwa w to, że okej, że fajnie, wszystko gra, że jest taki wow, że przodki, hey, man, że to jest to, że takim kimś, ktoś przyjdzie, powie blessing, tu powieści, narracja nawet filmu jakiegoś obejrzy, tu Marvela, ten, to, tam, słuchajcie, bo czuję do tej wsi, pola, miejsca, historia tam, inspiracja dzieci, wow, co cool, man, że i do odniesienia historia, że o Chrystusie też tak mogą, próbują różnie, ty, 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 ty. Albo sobie piosenka, ty, ry, ry, dla niektórych, no, no, jakaś wała, nuta, tam gitara, no, ale też mogę tak fajnie, szczerze, prawdziwie, pff, fajnie, no. Prawdziwie swoje, prawdziwie, byleby tamten i tryskało z nich to, że miałem orgazm, że seksa. Nie tak, że oficjalnie, tylko żeby tak było w nich to zaistniało. W tej heteroma się mówi, że tu orgazm, seksa spełniony w tym, kobieta, że kocham, całą, wycałowana, wycałowana, też przychodzi z nim, dzieci uratowane, tu przykładne, te i lepiej. Wtedy lepiej. A nie spierdolina w kurw u starszych kobiet, że to pojebane, że tacy jak ksiądz, porządni, edukowani, nie mają kobieta i dziecka, bo popierdolone ewolucyjnie. Błąd, wstawiennictwo zbytnie. Za kim? Za diabłem? No nie, ale jakby wychodził niektórych kuźwa, jakby tak. Bo dają szansę diabłom. To naukę od życia też od dziewczyn. Nie zostaw mnie dla zboczeńca. Lepiej chcę ciebie. No mnie to przemówiło. Księdzom właśnie chcą, żeby właśnie tak rozumowali, bo są zapracowani. Pojebane. Generałowie też już to zaprzeznali, też tak się to się widało wczoraj postępy i ta opowieść ostatnia niedziela i środa też tam o pindlu, pindlu, że trzeba tak mówić szczerze i właśnie to się trzeba dopuścić, dobrze mówi wtedy. Poza też czeka na to, to ekspresja, to kobieta, spotkania i spotkań dalej nie ma i w kurw pojebane, czekają zwaka. Czas na zwaka, ale Watykan nie obciążać, nie rasingować, nie przeklinać, tylko tak wyekspresjonować, ku tam, pomoc, rada, modlitwa i psz. I cześć, zajmij się sobą, zajmij się sobą. A starszyzna tam pierdoli na tym runo ma popierdolone. To odczuwa współczucie, coś tam, idziesz, mijasz, wnioskujesz, życie, kultura, społeczność, edukacja i jak wiesz aż tyle, co by mogło być, co jest, co się dzieje i takie to nie godzenie się na to, bo jak godzenie to tak jakbym był jednym z tych, co czeka, aż się staną inni antychrześcijanie. Na co czyni chrześcijan? Dobra, podobny zmowa, widać prawda, załganie, załgania, wow, wow, wow. O, boli lewe jądro, będzie wycieka z permucha i miałem się. No co?
Widzieć, że przykazanie nie podziwiania par w trakcie rytualenia seksualnego, bo nie, to jest potem dziwne takie w realiach potem może mieć, nie wiem jaką ona by miała, ale tak ocenię na siebie sprawdziłem. Czy mogę spróbować? Można tak jak, może spróbujecie takiego owocu, u mnie w moja rodzina będzie zakazany, ale potem na przykład w coś was jakby utracicie może, albo będziecie dziwnie funkcjonowali w sportach w odniesieniu do natura. Czy warto sprawdzać? Ja sprawdziłem i co mi to dało? No atrakcjon, że można tak, pozycja, tak, pozycja, to lepiej ze zdjęcia yy, pozycji i stanowienia, rozumiem, że pozycja tak, naciąganie, że tulenie, wyobrażenie i nie podziwianie jakaś para, że to robi yy, tak, czy siak, czy tego, bo nie. Wyobrażenie stanowienia swojego, jak będę traktował, czy chcę całować kobieta, że tu, że chcę całkować, być całkowany, że tulenia, myślenia i podziwienia co najwyżej tylko względem swoich potomnych będę singielka, jeśli chodzi o film. Takie czasy, nie, że nie, całkanie, potem oglądają taka tam pojebaństwo, garnitura, tu, kultura, tu, tam, tabu, srabu, a potem diabła miłowanie, ukochanie, nie? Ech, no bo tak, potem, że tutaj, to nie, ten, nie, ten, to nie, ta, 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 a Chrystus rozumie miłość, potrzeba i bardzo dużo więcej. Ale antychrześcijaństwa nie rozumie, co rozumie very well, że jest zagrożeniem i jest niepotrzebne. Czyli swoim akurat tak. Dopuszczę. Od jakiego wieku? Najlepiej właśnie zdjęcia, yy, znaczy gazetki dopuszczone jakieś tam, nie wiem, informacja. Nie wiem jak odnośnie kobieta, bo nie wiem, nie wiem, nie to radzić będę kobieta, partnerka, jak będę miał wtedy. No, są jakieś te też Playboy wersja dla kobiet też. Hmm, sprawdzone. Wzrok mężczyzna. Czy nie ma sobie jakaś nienawiść, czy jakaś taka próżność dziwna, czy antychrześcijaństwa nie ma po prostu w sobie? No, wtedy takiego możesz podziwiać. O. Wtedy takiego możesz podziwiać. Wtedy takiego możesz podziwiać. Jakiegoś umieśnionego, czy po prostu wysportowanego, czy w tańcu właśnie sprawnego bardziej, a nie umieśnionego, na siłowni spędzającego nie wiadomo ile yy, godzin. Sportowanego, fajnego, atrakcyjnego w tańcu, w ruchu, taki co dużo zrobi w kuchniach i znaczy w kuchni dużo, tyle co tylko trzeba. Tylko tyle co trzeba zjeść, ale nie jakieś tam y, gotowane, że nie wiadomo co czekane, tylko po prostu tu, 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 to co wartościowe i na dwór, na zewnątrz. Tańce, łąka, polana, podróż, rower, przejazdowa, pokazać się ludziom, wśród ludzi, stadnie.
Niestety muzyka, taniec, miłość, smakowanie, odwiedzina jakaś rodzina wieś, miejsce, spotkanie z rodziną, rozmowa w wygodnych łachach, nie czasu tracąc na jakieś przed lustrem, nie wiadomo co, tylko hipisowsko, kinda like, określenie w polskości, tak mówiąc surf, surfingowsko, sportowo, po prostu sportowo, na well łachu, wygodnym, pokojowym, tak zwanym swoim, po prostu na chillu, irlandzko, Irish style for me, meaning Irish style. From two thousand five to two thousand eight times years. No, to to potrzeba. I oto takie to uporanie, to uświadomienie, rozpoznanie naukowatościowo, otwartości na takie informacje, odniesienie do ewolucji, stanowienia później światowo, no bo to jak już my tu, to my też oddziałujemy na innych, ci inni tam gdzieś na innych na drogach, ci inni tam na kolejnych na drogach i tak dalej, i tak dalej, zwierzyna i w ogóle. I to potem, że właśnie światowo się nazywa, czyli względem Jezusa Chrystusa z Nazaretu, też tak się to rozumuje. I wtedy w Urcynie faktycznie wartościowo właściwie dobrze, bez tabu i jakoś to będzie bez tabu yy, i zajmie się tym Duch Boży, nie? No, bo to tak niektórzy tak ten myśleli, to trzeba się zjać w kościołach, zamodlić się, ale też uświadamiać, prowadzić dzieci edukańsko, edukańsko. I takie uświadomienie rola, bez pojmowalności głębszej, w ogóle, bo nie trzeba jakiejś piekielności, bo też mi to nie było potrzebne. I oto klątw nie będzie, klątwienia, czyli tych traum, traumatyzowań, niepotrzebnych jakichś yy, czarmara, bo jak są spełnieni seksualnie, to nie jakaś głupota, jak rodzice robili dzieciom, tam się wyczuwało też jakaś opowieść tu, tam akceptacja jakiejś magii, czar, a to jest tylko ekspresja, potrzeba, wynik yy, ekspresji siebie w potrzebie miłości, to się jakoś, nie wiem, dzieci nie zagaja do przebzdury Harry Pottera i jakichś takich przebzdurnot, bo przez te lata co im się mogło utwierdzić, że tu Harry Potter piękny czar, rodzaje, że to wielkie ław, wszyscy przeżywa, satysfakcja, potem może jakieś palcówy dziewczynki do Harry Pottera, mężczyźni, chłopcom może do Granger, potem, że fajne, ładne, potem kolejne też ekscytujące, podniecające, piękne, że czary mary i w ogóle atrakcjon i ulubowanie, ukochanie takich, ten, takich, takiego kultura dziwów. No tak wyszło na świat. Jak nie? Harry Potterki to było kilka lat temu. I to rok w rok wychodziło, ile tych książek wyszło? Siedem? Czy więcej? Części? Czy pięć, czy siedem? I lubowali, kochali to światowo w ogóle.
Antychrystyzm, akceptacja. Jeszcze jak któreś umiłowały czary mary i w ogóle potem poszło. Ja pierdolę, co to się działo w tym kraju. W zeszłej zimy i minione dwa lata. Jeszcze niektóre jakoś tam zaczynają czary mary, to żeby nie czyniły. No to uświadomienie, to przekazanie, a którzy jak potem znowu diabelskość swoją, no chcieli znowu próbować, no bo życie jednak, jednak do, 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 do chwili ostatecznej, aż przyjdzie ktoś, jak to zatwierdziła jakaś się zburwa za ścianą, aż przyjdzie ktoś z gnatem i mnie zabije, albo coś. W tym stylu się słyszało, zrozumiało. Słyszało, aż przyjdzie ktoś mnie zajebie, coś tam, coś takiego. Bo trzymają chyba w niewola, tłumaczenie albo tego, zagrywka, potem dziewczyna młoda, która gdzieś tu, tam, spełniona rolę, utrapienie, wyszło to, a jak nie wyszło, to potem tam w nagroda, do jakaś tam wyspa kraina, jedna z naszych, dorośniesz, wyszkolimy jeszcze bardziej, inna kraina, to już wiesz, to już umiesz, tam, siam, to pff, sekty różnie widziałem. Skurwiele, skurwiele, skurwielu, Jezabel, od diabła. I nie mi tłumaczono się, niech się nie tłumaczą mi jakaś tam, jakby chciał tłumaczyć psychika e, diabła, umiłowania za dzieciństwa czy coś takiego. One niech spierdalają. Tak mówię od razu, ogółem. Ja nie wasz ojciec święty i nie wasz ojciec chrzestny. Bo nie. I tyle. Ja od Maria. Prawdziwa Maria. Od matka Teresa z Kalkuty. Przeciążona. Co też da mi fajnie, bo tak myślałem, bo myślałem, że ja takiej roli następnej nie dam. W ogóle takiej roli nie dał. Przemiała seksa, przemiała miłość. Ta pełnia. A tamte dzieci, ona im nie, tego nie zaczyniła, żebym miała za to odpowiadać. Poświęcenie, poświęcenie, a diabły ty, tyle, ta, ty, te, ty, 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 ty. Sąd ostateczny i tyle. I brać na siebie. Nie na księdzów, nie na papieża i nie na mnie. Na siebie. Jak trzeba, to eliminujcie się z ewolucja naturalnie. Na genach waszych. Modlitwa taka. I niech rozsądzi już Jezus Chrystus Nazaretu, który obecny jest w każdym istnieniu. Amen. Bo ja o to proszę. I tyle. Nie diabły eliminujący ludzi podstępem i uwolnieni Watykanu nie są tego, żeby wstawiać się za diabłami, czy żeby mieli cierpieć za diabłów. Bo nie. Tam u nich jest Italiano, Roma, miłości, dużo miłość, celebracja, miłość, miłość. Wielkie wow. Tak. Byłem kilka razy. I Polacy też są. Polki i Polacy.
A które by chciał nas besztać, czy atakować demonami, to modlitwa i niech nikt tego nie zmienia. To atakujcie wpierw swoich dziadków, tatusiów, tatusiów. A jak z dziadkiem macie problem, że ignorują was, to dziadków, a innych zostawcie. Nie swoich przodków. Zostawcie w spokoju. I tyle. I nie swoich potomnych też. I tyle. W imię Ojca swojego i w imię Ojca Świętego, w imię Jana Pawła drugiego, obrońcy rodów, to w imię Jego, w imię Syna swojego nie posiadając, ani córki. Czyli za te dzieci nie odpowiadając i one i za nie cierni na sobie nie mam mieć, ani żaden inny za inne. Papież tym bardziej nie, bo nie. I w imię Ducha Świętego, w imię Jezusa Chrystusa z Nazaretu. W imię Ducha Świętego, reprezentant swoich przodków, przodkiń od strony taty i tych wcześniejszych, i tych, które znałem, i tych, co właśnie znałem od strony mama i ich wcześniejszych. Niech już ustanowione będzie Królestwo Jezusa Chrystusa z Nazaretu na tej planecie Ziemia. Amen. W tych czasach to chcę doświadczyć już. Sąd ostateczny. Kto się tego boi? Diabły. I tyle.